Tego zaklęcia będą bardziej skuteczne, jeśli skupisz się na...
Nie!
Nie! Rainbow Dash! Ugh, jak ona zamierza jutro zdać test z historii Wonderboltsów, jeśli cały czas marnuje na latanie? Dobra, to teraz polecę do niej i powiem, co myślę o jej niepoważnym podejściu do nauki, ale będzie zdziwiona.
Niespodzianka!
Co? Ha? Skąd ty...
Przestań, Twilight! Ty nie umiesz podlatywać ukradkiem.
Co? Ale...
Widziałam, jak na mnie krzywo patrzyłaś na ziemi. I już z daleka słyszałam, jak lecisz do mnie i coś mamroczesz.
Jeśli słyszałaś, że mamroczę, to chyba wiesz, co mamrotałam.
Tak, tak, test z historii Wonderboltsów. To drobiazg.
Nie, nie drobiazg, to ważna sprawa. To jest test. Jeśli go zdasz, to dołączysz do nowo powstałej rezerwy Wonderboltsów. A będąc rezerwistą, będziesz mogła zrealizować swoje marzenie i zostać Wonderboltsem. To jest najważniejszy test w twoim życiu!
Twilight, nie każdy kucyk ma takiego fioła na punkcie testów jak ty.
Ja nie mam żadnego fioła na punkcie testów!
Tak myślisz? Ty się tak strasznie przejmujesz, że mogłabyś śpiewać arię o pisaniu testów.
Dobra, być może traktuję swoje sprawdziany trochę zbyt serio, ale to nie znaczy, że ty nie masz uczyć się do swoich. Uuu, i znam kogoś, kto ci pomoże! Ja! I będziemy się przy tym super bawić!
Jasne, tak.
To najbardziej kompletna
I gigantyczna!
książka o historii Wonderboltsów.
No dobra, ale jak mam przenieść to, co jest tutaj, do głowy?
Za pomocą mojego podręcznego planu nauki.
Oczywiście.
Po pierwsze, czytanie i zakreślanie.
Skrzydlata wiedza.
Czytanie i zakreślanie to podstawa każdej dobrej metody nauki. Pozwala uczniowi zaznaczyć i zapamiętać to, co jest najważniejsze. Oddzielić dobre od złego, ziarno od plew, dojść do sedna sprawy. No, pokaż, co zaznaczyłaś. Ha? O, zakreślając cały tekst, tak naprawdę nie oddzielasz plew od ziarna. Ani złego od dobrego. Hej, ja nie jestem taka wielka.
<laughs>
Dobra, Rainbow, widzę, że czytanie i zakreślanie to nie jest twój styl nauki, więc przejdźmy do wypróbowanej metody. Wykład z historii. Tak, Rainbow?
Czy mogę coś zjeść?
Nie.
Pograć?
Nie.
Ach, a czy możemy obejrzeć film o historii Wonderboltsów?
Nie. Teraz usiądź wygodnie i zanurz się w magii nauki.
<clears throat> Przed wielką wojną między Celestią i Luną nie było straży kucyków ziemskich, jednorożców i pegazów, czyli ZJP w skrócie. Ale po banicji Luny powołano ochronne plutony kucyków. Z okazji pierwszej rocznicy niebiańskiego pokoju odbyła się uroczystość. Aby uczcić tę ważną okazję pod dowództwem pani generał Firefly stworzono elitarną powietrzną drużynę. Ich pierwszy występ był tak pełen energii, tak naładowany, że na tłum spadały magiczne błyskawice. Wszyscy byli zdumieni i oczarowani tym pokazem. Generał Firefly nazwał ich Wonderboltsami. Rainbow Dash, możesz powtórzyć to, o czym mówiłam? Wykład z historii. Nie. Och, dobra, Rainbow. Rainbow? Rainbow Dash!
Jestem!
Przejdźmy do mojej ulubionej techniki uczenia. Plansze!
O, czy dzięki nim szybciej się nauczę?
Mam taką nadzieję. Major Purple Dart, lider Wonderboltsów w czwartej niebiańskiej erze, znany był z... Co? Rainbow, widziałaś, co się stało?
Co? Nie, byłam wpatrzona w tę interesującą planszę.
Kiedy zostali oficjalną powietrzną eskadrą księżniczki Celestii, nagrodziła ich... Mam cię!
Że co?
Pierwszy symbol Wonderboltsów, błyskawica. A! Rainbow Dash! Mogłaś mnie zranić!
Kulką papieru? Serio?
Kulka papieru w oko byłaby mało zabawna. Skoro chce ci się tak brykać, to widocznie jesteś gotowa na test.